Możemy go już zjeść?
Gumball, mimo iż kierowany dla dzieci, posiada mnóstwo strasznych momentów. Momenty czasami mogą wywołać niepokój lub nawet strach. I przyznam szczerze, że za dziecka trochę się obawiałem niektórych momentów, gdyż faktycznie były one straszne. Dziś przedstawię wam kilka strasznych momentów w Gumballu. I jeżeli lubicie temat Halloween, napiszcie w komentarzach Halloween. I przypomnę wam, że na 10 tysięcy subskrypcji zrobię iceberga o Gumballu. Zapraszam do oglądania. Za dziecka jedna scena bardzo mi zryła banie. Gumball wybiera się z Darwinem do lasu i widzi mnóstwo strasznych rzeczy, które skrywa las. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak okropnie ten odcinek wyglądał. Serio, momenty tego odcinka były naprawdę straszne i ta scena z sarną była naprawdę ciekawa i przerażająca. Najgorsze jest to, że później Darwin zjada ubranie swojego brata i ta scena wybrzmiała dosyć kontrowersyjnie, jakby chciał wszamać naszego kotka. Drugi fragment opowiada nam historię naszego ulubionego ducha. I też to jest jeden ze starszych odcinków, więc nie każdy może to pamiętać. Ciało Gumballa przejmuje Kerry i sieje postrach. Po czasie widzimy, co ona robi, gdy przejmuje ciało i ma to swoją charakterystyczną muzykę, która do dziś została w mojej pamięci. Odcinek jest w sam sobie dosyć ciekawy, gdyż dowiadujemy się trochę o Kerry, która później będzie miała duży wkład w naszej kreskówce. A skoro już mówimy o Kerry, warto wspomnieć, jak ciało Gumballa przyjmuje inny duch, a mianowicie zazdrość. Ten odcinek pokazuje nam wiele ciekawych rzeczy, takich jak na przykład egzorcyzm. Sceny bardziej niż straszne są niepokojące, ale można uznać, że Gumball przerażał swoich bliskich swoim zachowaniem. I fajnie jest pokazane, że zazdrość jest czymś złym i musimy się tego pozbyć. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli macie jakieś pomysły na drugą część, to napiszcie w komentarzach, jakie momenty powinny tutaj trafić. Jeżeli wbijemy 400 lajków, to jutro druga część i być może do Halloween zrobi się z tego jakaś miniseria. Wiem, że jest mnóstwo scen, których nie wykorzystałem, więc podzielcie się swoją kreatywnością w komentarzach. Dziękuję wam za oglądanie. Elo elo.